Jak to było? I stała się rzecz niesłychana? <laughs> Nie, żartuję. Czekałam na biustonosze od Ewy Michalak od maja. Wasze ukochane Antoniny doszły. Spójrzcie tylko. Tego jest bardzo, bardzo dużo. Bardzo, bardzo, <laughs> bardzo, bardzo dużo. Będą już dostępne w waszych rozmiarach. Wiem, że czekałyście. Jest to konstrukcja balkonowa. Dolna warstwa jest nieuciągliwa, bardzo, bardzo stabilna, a górna ta część to jest taka koroneczka, która nam pięknie domyka naszą pierś i sprawdza się nawet przy piersiach asymetrycznych, co się rzadko zdarza przy biustonoszach typu soft. Zapraszam do Bieliźniarki Głubczyce, ulica Kochanowskiego sześć.